Jesteśmy dziś tutaj wspólnie, jesteśmy dziś tutaj razem, bo sto cztery lata temu nowo odtworzone Wojsko Polskie zatrzymało barbarzyńską Armię Czerwoną. Bo Polska zatrzymała ideologię zniszczenia, śmierci, brutalności, bo dobro zwyciężyło zło. Jesteśmy tutaj dziś razem, wspólnie, bo ci, którzy byli przed nami, udźwignęli sztandar wolności i niepodległości. piętnastego sierpnia musi być w centrum naszej polityki patriotycznej, polityki historycznej. Bo to jest święto wszystkich Polaków, to jest święto Wojska Polskiego, ale to jest święto nas wszystkich. Bo patriotyzm jest dla wszystkich, nie dla wybranych, bo miłość ojczyzny ma różne osłony. Ale każdy ma prawo do tej miłości i obowiązek. I każdy z tego prawa i obowiązku musi korzystać. Bo miłość do ojczyzny to są święta, ale to przede wszystkim jest dzień codzienny. Za chwilę z dumą przemaszeruje, przedefiluje przed nami wszystkimi jedna z głównych armii NATO, za którą stoi potężny budżet, na który składają się wszyscy obywatele, za którą stoją realne sojusze, za którą stoi realna, prawdziwa miłość narodu i zaufanie. Wojsko Polskie, nasza duma i chluba. W tej idei musi zjednoczyć się cały naród i cała klasa polityczna. Mundur polski nie może być przedmiotem gier, P R-owych zabiegów, nigdy nienawiści i pogardy. Zjednoczeni z mundurem, tylko wtedy będziemy zwyciężyć. Musimy być gotowi na wszystkie scenariusze, dlatego trwa transformacja Armii Polskiej. To jest wielki tydzień Wojska Polskiego, ostatnie trzy dni to kolejne kontrakty z tym największym, zmieniającym autentycznie rzeczywistość i tworzącym w pełni siły zbrojne jako system naczyń połączonych zamówieniem dziewięćdziesięciu sześciu Apache, najnowocześniejszych śmigłowców szturmowych, wyrzutni rakietowych w systemie Patriot w programie Wisła, w drugiej fazie tego programu, czy transporterów rozpoznawczych Kleszcz. To jest tylko fragment i to będzie wielka transformacja. Ale przed nami nowe wyzwania, z których najważniejsze będzie stworzenie wielkiej armii wojsk bezzałogowych, dronów powietrznych, naziemnych, nawodnych i podwodnych. To jest wyzwanie współczesności i to wezwanie przyjmujemy. Dzisiaj tej odwagi też żołnierzom polskim nie brakuje. I do końca są wierni przysiędze, tak jak sierżant Mateusz Sitek, który bronił granicy Rzeczpospolitej i oddał za nią życie. To jest nasz bohater. To jest następca żołnierzy spod Modlina, Płocka, Radzymina, Wołomina i Warszawy. Sierżant Mateusz Sitek, nasz bohater. Pierwszy czołg Abrams, który pojedzie z warszawskiej brygady pancernej, z Wesołej, będzie nosił jego imię. W tej defiladzie będzie pokazany po raz pierwszy. Cześć i chwała bohaterom! Niech żyje Wojsko Polskie! Niech żyje Polska!
Bardzo dziękuję.